Jeśli nie masz wielu przyjaciół, to znaczy, że masz dużo życiowego doświadczenia. Nie ufaj ludziom, którzy zdradzają sekrety innych. Nie udzielaj rad, jeśli nikt cię o nie nie prosi. Chcesz zobaczyć najlepszą przyszłość? Studiuj przeszłość. Ludzie chcą, żebyś odnosił sukcesy, ale nigdy większe niż oni. Zazdrosna osoba pochwali cię w twarz, ale skrytykuje za plecami. Nie obchodzi mnie, co mówią o mnie inni, ważne są moje własne błędy. Nie bój się tracić ludzi, bój się stracić samego siebie, próbując ich zadowolić. Nie możesz zmienić swojego celu w jedną noc, ale możesz zmienić swoje myślenie. Kto nie potrafi rządzić sobą, zawsze będzie niewolnikiem innych. Najgorsza choroba duszy to nienawiść do dyskusji i argumentów. Rany człowieka, który ciągle myśli o zemście, nigdy się nie goją. Ból czyni cię silnym, strach odważnym, a złamane serce mądrym. Między rozpaczą a nadzieją zawsze wybieraj nadzieję. Jeśli znajdziesz dobrą żonę, będziesz szczęśliwy. Jeśli nie, zostaniesz filozofem. Skup się na tym, co naprawdę ważne, a życie stanie się prostsze. Każdy dzień jest cenny, gdy mija, masz o jeden mniej. Wykorzystaj go mądrze. Nic się nie zmieni, dopóki ty się nie zmienisz. Nazywam siebie wojownikiem pokoju, bo największe bitwy toczymy wewnątrz siebie. Zawsze masz i nie staraj się być lepszy od innych, bądź lepszy od siebie samego. Nie rób tylko tego, co umiesz, spróbuj tego, co wydaje się niemożliwe. To, co jest wyproszone, nie ma prawdziwej wartości. Nie ma sensu dążyć do czegoś, co w końcu przyniesie ci nieszczęście.
Miejsce, w którym siedzisz na starość, pokazuje, gdzie stałeś, gdy byłeś młody. Twoja ulubiona rzecz jest wszędzie, po prostu nie szukaj jej w złym miejscu. Wybierając życie ponad przeciętność, często tworzymy dla siebie niezwykłe problemy. Więźniem nie jest ten, kto popełnił błąd, lecz ten, kto nie potrafi go porzucić. Najpotężniejszy człowiek na świecie jest najczęściej najbardziej samotny. Mądrość rodzi się nie z wielkich słów, lecz z rozumienia małych rzeczy. Aby poznać wartość szczęścia, trzeba mieć kogoś, z kim można się nim dzielić. Przez lata winiłem innych za swoje porażki, aż zrozumiałem, że problem był we mnie. Historia pokazuje, że ludzie odnoszący sukcesy spędzali młodość w samotności. W kolorowym świecie nie zagub siebie, znajdź czas na refleksję. Wiedza bez działania jest jak lekarstwo, którego nigdy nie używasz. Książki dadzą ci pracę, ale samo poznanie zmieni twoje życie. Jeśli ludzie zaczynają cię ranić bez powodu, to znaczy, że stajesz się silniejszy, niż się spodziewali.